Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam na duży przegląd sukienek z sieciówek. Zapytałam się Was na Instagramie, jakie sukienki chcecie zobaczyć, a w zasadzie co wolicie. Czy żebym poszukała sukienek takich na co dzień, czy na wyjścia, wesela i tak dalej, bo teraz zaczyna nam się taki okres. No ale jednak y, ta ankieta co prawda nie trwała długo, natomiast więcej osób głosowało na sukienki do użycia codziennego, dlatego też y, takie tutaj dla Was znalazłam. Jeżeli chcielibyście taki przegląd sukienek z sieciówek właśnie na wyjścia, na wesela, na coś takiego bardziej po prostu eleganckie okazje, na bardziej eleganckie okazje, nie mogę się dzisiaj wysłowić, <laughs> to już to słyszę, to oczywiście dajcie znać w komentarzach. Teraz e, przejdźmy sobie już do pierwszej sukienki. Pierwsza sukienka z Bershki. W ogóle do Bershki poszłam na samym końcu, dlatego może mi się wyciągnęły te ubrania najpierw z reklamówki. Bardzo spodobała mi się tam ta propozycja. Teraz w sieciówkach panuje trend przede wszystkim sukienek bez ramionczek. Jest tego naprawdę dużo. Druga, drugi typ sukienek, który zauważyłam, to na pewno są plecione. Jest ich naprawdę bardzo dużo do wyboru. W każdej sieciówce, w której byłam, były sukienki plecione, których ja tutaj nie brałam, ponieważ uważam, że nie są to sukienki do chodzenia na co dzień. Chyba że mają jakąś podszewkę pod spodem, to tutaj właśnie chyba jedną taką znalazłam. No ale tak, to te sukienki są raczej na wyjazdy, na jakieś wakacje, no bo ciężko jest w nich chodzić na co dzień, chyba że ubrałybyśmy sobie pod to jakiś ala kombinezonik. No nie wiem, nie wiem, może macie jakieś rozwiązania, to dajcie znać. A teraz zacznijmy sobie od tej sukienki. Po pierwsze, bardzo podoba mi się połączenie kolorystyczne, które tutaj jest. Jest naprawdę ciekawe. Mamy tutaj właśnie takie brązy i takie kolory jesieni w ogóle. Także myślę, że jest to pod tym kątem bardzo ciekawe. Podoba mi się też jej materiał, bo ten materiał nie jest takim typowym, bawełnianym, rozciągliwym materiałem, przez który często prześwituje bielizna, albo jak mamy po prostu majtki szwowe, nie bezszwowe, tylko szwowe, to po prostu je widać. Dlatego tutaj ten materiał jest fajniejszy, bo on jest troszeczkę grubszy i taki bardziej sweterkowy, bym powiedziała. Tutaj na górze wszystko się dobrze trzyma, co prawda nie ma tutaj takiej podklejki jakby, która jest antypoślizgowa. Ej, czy, czy, czy jakoś dziwnie gadam w tym odcinku? Nie wiem. Nie ma tutaj czegoś takiego, tylko jest tutaj mocniej ściśnięta gumka. Ale słuchajcie, wszystko się u mnie trzyma, więc raczej wydaje mi się, że u wszystkich również będzie. Sukienka jest naprawdę bardzo ładna, bardzo mi się ona podoba. Nie potrzebuję jej w swojej szafie, ale gdyby tak było, to bym sobie ją zostawiła, ponieważ no nie mam się czego tutaj przyczepić. Myślę, że sukienki tego typu się podwijają do góry w trakcie chodzenia, ale ona też jest dosyć długa, także myślę, że nie powinno być tragedii. Pierwsza propozycja, jestem jak najbardziej na tak, I oceniam ją na dziewięć. Jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. To jest chyba ta wiralowa sukienka z Bershki, która jest wzorowana na Skims, na te długie sukienki opinające i tak dalej. To nie jest sukienka dla mnie, ja bym w niej nie wyszła, albo musiałabym mieć jakiś turbo świetny dzień psychicznie, żeby w niej wejść, bo w niej, żeby w niej wyjść. Wejść to ja bym weszła do domu i, i nie wychodziła. Słuchajcie, no jest bardzo opinająca. Widać wszystko. Wszystko. Mam teraz bezszwowe majtki i mam wrażenie, że je widać. Widać moje mięśnie brzucha, które <laughs> są widoczne przez tą sukienkę. Widać wszystko. Cały kształt mojego ciała. Ja tak nie lubię. Ja tak nie lubię, okej? Ja się tak nie czuję. Z tyłu, z tyłu wygląda najlepiej. Tak. Wolałabym, żeby z przodu było jakoś inaczej. Nie no, śmieję się teraz. Słuchajcie, są dziewczyny, które bardzo lubią te sukienki, bardzo dobrze się w nich czują i jakby jak najbardziej. To po prostu nie jest osobiście sukienka dla mnie, ale jeżeli chodzi o jej wykonanie i tak dalej, to jest naprawdę bardzo fajna, bo ma przyjemny, w sensie ten materiał jest rozciągliwy, więc jest w niej przez to bardzo wygodnie. Ten materiał jest opinający. Ja akurat mam ją w rozmiarze X S, ponieważ nie było S-ki. No i jak widzicie, ta X S jest na mnie też dobra. Może S ka by była odrobinkę dłuższa, co by było lepsze. Wyleciało mi teraz słowo, e, ale ta sukienka no na pewno nie ukształtuje jakoś specjalnie waszej sylwetki, po prostu bardzo opnie wasze ciało, no i będzie po prostu wszystko widoczne. Także jeżeli się dobrze czujecie w tego typu propozycjach, to jak najbardziej. Ja ją wybrałam w kolorze zielonym, ponieważ stwierdziłam, że zobaczę sobie, bo akurat potrzebuję czegoś zielonego na moją imprezkę urodzinową. Także pomyślałam, że może jakimś cudem w niej się dobrze poczuję, ale raczej nie. <laughs> Ale ogólnie ja ją polecam. Jest bardzo dobrze wykonana i naprawdę wygląda fajnie. Także mogę na spokojnie również dać jej dziewiąteczkę. Jeżeli tylko lubicie takie sukienki, to jak najbardziej warto jest się rozejrzeć właśnie w Bershce. Okej, kolejna sukienka, trochę się zlewam z szafą. E, bardzo krótka, bardzo obcisła, jest bardzo krótka, naprawdę bardzo krótka. Ja się w niej nie czuję dzisiaj, w ogóle dzisiaj mam dzień, że się nie czuję w tych sukienkach, ale to już pomijam. I ona jest właśnie z tej plecionki, o której wam mówiłam, że znalazłam sukienkę, która jest z plecionki, ale ma podszewkę pod sobą. Wiecie co, generalnie spoko, ta sukienka jest wygodna, bo ten materiał się ponownie rozciąga i po prostu da się w niej chodzić, bo nie jest jakaś taka niekomfortowa do przemieszczania się. Natomiast no jest bardzo skromna, bardzo skromna, ma ładne plecy odkryte, ale to jest dla mnie taka sukienka na wakacje. No ja się też nie czuję, wiecie o tym, jeżeli mnie oglądacie już jakiś czas, to wiecie, że ja się nie czuję w takich sukienkach ogólnie, e, natomiast wszystko z nią jest w porządku i powiem wam, że nawet ta długość, jak na to, że ja mam trochę większe te pośladki i zwykle długość musi być dla mnie naprawdę odpowiednia, to w tej sukience bym mogła wyjść, ale na pewno by się podwijała trochę do góry. No takie sukienki, które są obcisłe i krótkie, przynajmniej na mnie bardzo się podwijają do góry. Jest okej, jest wykonana dobrze, po prostu dzisiaj te sukienki w większości nie będą pode mnie. <laughs> Także Także tak. Ale sukienka może dostać osiem. osiem, bo jest ciekawa. Jest ciekawa. Pierwsza sukieneczka to coś takiego i ta <laughs> propozycja, mam ją w rozmiarze S i generalnie jest okej rozmiarowo, ale jest w niej tutaj dużo rzeczy nie tak. Pierwsza rzecz, ubrałam ją i od razu rozwalił się zamek. Także ten materiał jest w ogóle nierozciągliwy, on jest taki, nie wiem jak mam określić, co to jest za materiał, no ale w ogóle się nie rozciąga. I przez to ta sukienka, jakby jak ja ją ubrałam, to ona tutaj cały czas się zwija o tu, cały czas. I po prostu nie czuję się w niej w ogóle komfortowo, mimo tego, że jest dłuższa i jakby długościowo jest spoko. Może to jest dla osoby, nie wiem, która ma troszeczkę bardziej płaskie pośladki, wtedy ona się nie będzie tutaj tak podwijać, bo do u mnie przy każdym kroku robi się tutaj takie pomięte. Także nie, ta sukienka w ogóle się w niej dziwnie czuje. Ona by miała ładne plecy, ale no rozwalił się ten zamek. I generalnie coś tu się złego podziało. Była też ko- w kolorze czarnym. Może ona po prostu nie jest na moją sylwetkę, ale wydaje mi się, że moja sylwetka jest taka dosyć prosta do ubrania, bo nie mam też jakiegoś dużego biustu czy coś, jestem w miarę proporcjonalna, także dziwnie mi. I naprawdę tak niekomfortowo, bo ona się nie rozciąga, nie? No, no nie wiem, jakoś tak nie polecam wam tej propozycji szczególnie. No nie, pięć ona dostanie, maksymalnie. Powiem wam, że Reserved mnie jakoś nie zaskakuje. Ta sukienka jest w rozmiarze S, a jest w ogóle bardzo jakaś taka duża. Tutaj jest strasznie szeroko. No i nie uważacie, że ona jakoś tak zabiera te kształty? W sensie jedynie gdzie się zatrzymuje, to na moich biodrach są trochę szersze i to widać, ale przez to też ona tutaj w ogóle nie jest opinająca. Brakuje jej tutaj jakiegoś zwężenia i tutaj coś odstaje, tak jakby szew był krzywo. Co tutaj się dzieje? <laughs> Tył jest taki, tył jest spoko i ogólnie fajne jest to, że właśnie ma taki e, dekolt nie okrągły, ani nie lejący się, tylko właśnie taki. E, I te plecy są też bardzo ładne, także generalnie byłaby spoko, gdyby miała jakiś trochę inny krój, chyba że ktoś chce sobie ją kupić i przerabiać, natomiast uważam, że za taką cenę no po prostu nie powinno być żadnych jakichś tam niedociągnięć czy coś. No a tutaj widzę, że jestem taka bez, bezkształtna w niej, dlatego szósteczka. Dobra, siedem. siedem ode mnie, bo podoba mi się jej materiał, jest taki ładny, świecący. Także ja nie wiem, może dzisiaj na mnie jakoś te sukienki źle wyglądają. Mówi się, że to, co się myśli, yy, no to w to się wierzy i tak się też odbiera świat, także jak ja się dzisiaj źle czuję w tych sukienkach, one może po prostu na mnie źle wyglądają, bo ja sobie to wmówiłam i po prostu tak jest, nie wiem. <laughs> Nie wiem, dzisiaj jest jakiś, jakiś dziwny dzień. Piątek, słuchajcie, dzisiaj piątego maja dzisiaj mamy, tak, mamy piątego maja. Dajcie znać, czy w piątego maja czuliście się dziwnie. Ostatnia propozycja z Reserved i zdecydowanie najładniejsza, najlepiej leży, czuję, że naprawdę jest fajnie dopasowana. Szczególnie tutaj mamy taki jakby delikatny pasek z gumki, on leży w fajnym miejscu, pod biustem. Mamy ładny dekolt, ładne rękawy. Co prawda to nie jest sukienka taka w moim typie sto procent, ale czuję się w niej bardzo dobrze, bardzo dziewczęco, tak delikatnie.
Ten materiał jest fajny, bo on rzeczywiście jest taki flowy, że jak się go puszcza, to czuć tutaj taki, taki vibe delikatności. Fajnie zrobione są rękawy, naprawdę bardzo podoba mi się ta sukienka, mimo tego, że tak jak mówię, nie jest taka stuprocentowo moja. Jest cała w kwiaty. Ja chyba też ostatnio mam taki okres, że bardzo zaczął mi się podobać kolor różowy i również gdzieś tam motyw kwiatów jest mi bliski, bo bardzo lubię kwiaty, szczególnie teraz wiosną. Może stąd też taka pozytywna opinia. Ale leży bardzo dobrze i jest mi w niej mega wygodnie, także polecanko, dziewiąteczka ode mnie. Lecimy do kolejnego sklepu. No i przechodząc do Mango, przechodzimy sobie do takiego troszeczkę bardziej eleganckiego kroju chyba, tak myślę. W ogóle też kolejny trend to jest bardzo dużo długich sukienek w sieciówkach, naprawdę jest ich tam mnóstwo. I tak, przy tej sukience bardzo podoba mi się jej kolor i bardzo podoba mi się też dobór materiału, bo ona po prostu bardzo ładnie pracuje. Podoba mi się jej krój, naprawdę jest przepiękny, tył cudowny, całe odkryte plecy, plecy. Jeszcze ten detal, który tutaj nam na tych plecach zwisa, mega, mega ładnie. Bardzo też mi się podoba jej krój pod tym kątem, że ona tutaj jest tak fajnie wycięta, że robi nam e, okrąglejsze biodra. No nie wiem, mi się to podoba, jak to tutaj wygląda. Jest tutaj e, staliowana bardziej właśnie niż ta czarna z Reserved na pewno. Natomiast ten dekolt jest mega ciekawy. Uważam, że to jest naprawdę świetny pomysł i świetny detal, ale czy wy nie uważacie, że tego materiału tutaj jest jakoś zbyt dużo? Że tych warstw lejących się jest zbyt dużo w porównaniu do reszty sukienki, która tutaj jest taka bardzo delikatna. To tutaj tego materiału jest jakoś tak napakowane i on, te, ta góra stała się jakaś taka zbyt ciężka, zbyt oporna. Nie wiem, jak to nazwać, ale tak mi się wydaje. Jakby było tego odrobinkę mniej. Gdyby ten dekolt też był lejący, ale bez aż tylu warstwowań. No nie wiem, czy się da to w ogóle jakoś pokazać, ale to jest moja opinia, że jest tutaj tego za dużo, bo tak to układa się przepięknie i bardzo mi się ona podoba. Jest ciekawa, myślę, że to jest fajna propozycja na wesele. Może dla dziewczyn, które mają większy biust, po prostu tutaj będzie tego jakby mniej wizualnie. Nie wiem. Oceniam na siedem i pół. Bardzo mi się podoba, mimo tego jednego detalu. Przejdźmy dalej. Ta sukienka w sklepie mnie oczarowała po prostu. Głównie tym, jaki ma tutaj detal. Chcę Wam się przybliżyć i pokazać tutaj bardzo ładny, ładny materiał po prostu. Także mam nadzieję, że z daleka też widzicie to zdobienie. One mi się kojarzy trochę z sukienką ślubną, no ale oczywiście nią nie jest. Ma też na środku wycięcie. Ja osobiście preferuję, kiedy te wycięcia są trochę bardziej z boku, bo tutaj tak widać nam tylko te nogi od przodu i trochę nie wiadomo, o co chodzi. Natomiast ma ona krój naprawdę typowo ślubny. Takiej typowej e, syrenki? Chyba? Syrenka.
Tak się chyba mówi na te sukienki. Bardzo ładny dekolt, bardzo ładne jest to marszczenie tutaj. Tutaj jest na środku coś takiego, no widzicie, to się tak, jest takie pofałdowane, jakoś dziwnie spięte. Bardzo ładnie ona wygląda, natomiast jak na sukienkę za trzysta złotych uważam, że powinna mieć bardziej dopracowane szczegóły. Na przykład, czy ona ma tutaj regulację? Nie. No to tym bardziej te szelki nie powinny wyglądać aż tak bieliźnianie, jakby to była sukienka właśnie taka, taka podszewka. Powinny być moim zdaniem troszeczkę takie konkretniejsze, bo przez to ta sukienka po prostu wygląda tanio i odbiera jej to uroku. Oczywiście, tak jak mówię, to jest moje zdanie. Mam takie wykończenia, które dodają jej takiej, takiego wyglądu troszeczkę jakby była ze słabej jakości. O! Wygląda na słabszą jakość. Generalnie ten materiał nie jest prześwitujący, jest bardzo komfortowy, bo on właśnie jest rozciągliwy, także jest mi w niej bardzo wygodnie i generalnie podoba mi się, natomiast nie wydałabym na nią trzysta złotych. Wiem, że już to zrobiłam, ale zwrócę ją do sklepu. Nie wiem, jestem ciekawa waszej opinii, bo ona z jednej strony jest dla mnie bardzo fajna, a z drugiej strony wygląda na tanią? Nie wiem, może w moich oczach? Ja dzisiaj dużo rzeczy nie wiem z tego, co słyszę. Okej, kolejna <laughs> propozycja. Mam tą sukienkę w rozmiarze S. Jest mega ciasna, mega spłaszcza mój biust. Bardzo, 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 bardzo. Nie, ja nie mogę w niej oddychać. Ona o tutaj jest na mnie za mała, a to jest w ogóle dla mnie hit, ponieważ ja tutaj jest, mam dosyć mały obwód, aż wręcz bym powiedziała, że często wybieram topy X S-ki, także tutaj przy tej y, spróbowałabym rozmiaru M, zdecydowanie. No jest bardzo krótka i chciałam spróbować. Chciałam po prostu spróbować. Ten dekolt bardzo mi się podoba, taki detalik. Bardzo ładnie to wygląda, no natomiast jest ona dla mnie zbyt krótka, chociaż teraz wygląda całkiem dobrze, to do chodzenia to ona na pewno nie jest i jest przede wszystkim strasznie ciasna. Ale ma też taki materiał, który się nie rozciąga, co w przypadku takich sukienek wydaje mi się dosyć dziwne. Na pewno nie jest to propozycja dla dziewczyn z dużym biustem, bo ja tutaj się nie mieszczę. Także no nie, ta propozycja jak dla mnie na nie. I dam jej ocenkę cztery. Kurde, ta sukienka by mi się bardzo podobała. Z Pull and Bear ma bardzo ładny kolor, fajnie, że ma tutaj te pofałdowania. Jest krótka, obcisła, ale wydaje mi się, że jest bardzo sexy. Ale tak jakoś tak dużo lepiej się w niej czuję niż w tych innych. Natomiast no kurczę, muszę się trochę przyczepić, ponieważ te szelki są zrobione ogólnie w bardzo fajny sposób, bardzo ciekawie to wygląda, ale nie czuję się tak do końca w niej bezpiecznie, ponieważ one są zrobione w taki specyficzny sposób tutaj, żebyśmy miały odkryte plecy, co by było spoko. Natomiast te szelki nie trzymają się tutaj tak super. Jest duża możliwość, że one na przykład spadną, no nie? Z tej ręki. Także To jest taki mały minusik, ale generalnie ta sukienka mi się naprawdę podoba. No na pewno jest bardzo krótka i raczej mało praktyczna, bo będzie się podwijać. Tak sądzę, że na pewno. No problemy przy siadaniu, raczej nie muszę tłumaczyć dziewczyny, jakie są problemy krótkich sukienek, natomiast ona mi się i tak wciąż podoba, mimo tego, że nie jest super użytkowa. Chyba ten kolor, ten kolor mnie chyba gdzieś tam oczarował. No natomiast za to, że nie jest praktyczna, to dostanie takie sześć i pół, dobra, siedem, siedem, bo naprawdę mi się podoba, jak wygląda i być może na innej sylwetce będzie się lepiej trzymać. Tak, nie wiem już, co mam powiedzieć. Ja już się ogadałam chyba. Przechodzimy sobie do Zary, czyli do ostatniego sklepu dzisiaj. Powiem szczerze, że w tych sklepach wcale nie było ładnych sukienek, ani jakichś super ładnych ciuchów w ogóle. To, to też takie moje spostrzeżenie z ostatniego wyjścia, bo często mam tak, że jak wychodzę do sieciówek, to dużo rzeczy gdzieś tam mi się podoba, wpada w oko, a teraz jak przechodziłam, to nawet nie było dużo właśnie ciekawych sukienek, ani jakichś tam super ubrań. Także to takie info ode mnie. No a teraz sukienka z Zary, która <laughs> bardzo mnie zaciekawiła, ponieważ ma bardzo specyficzny materiał. Ona jest bardzo rozciągliwa, to na pewno. Te włókna tutaj jej są... Ona wygląda, jakby była tak rzeczywiście pleciona, ale z takiej specyficznej plecionki, która nie jest taka sweterkowa, tylko ona jest taka śliska. Bardzo podoba mi się jej kolor, podoba mi się jej krój. Uważam, że wygląda <laughs> naprawdę uroczo. Natomiast ten materiał jest śliski i uważam, że przy chodzeniu ona się będzie podwijać. Nie wiem, jak ten materiał się pierze. Nie wiem, czy ma jakieś specjalne wymagania pielęgnacyjne. Nie sądzę, jeżeli to jest Zara, no nie, ale też zdziwiłam się, że ta cena nie była wcale taka zła, bo często Zara jak robi coś z jakiegoś specyficznego materiału, to ta cena idzie bardzo w górę, a porównując teraz Zarę do innych sieciówek, to naprawdę wcale to nie jest wysoka cena. Tak jakoś turbo, no nie? Także ta sukienka mi się podoba i szczerze mogę wam ją polecić. Jest to na pewno coś ciekawego i jak ktoś zobaczy coś takiego, wydaje mi się, jak się coś takiego ubierze, to na pewno zwróci właśnie czyjąś uwagę. Także mogę wam polecić. Naprawdę dobrze się w niej czuję, jest komfortowa, wygodna. No jedyny problem to jest to podwijanie, ale ja już się do tego po prostu przyzwyczaiłam, że sukienki o takich krojach zawsze mi się podwijają. Także ta może dostać dziewiąteczkę, bo jest z nią wszystko jak najbardziej w porządku. Ostatnia sukienka, której byłam chyba najbardziej ciekawa, bo ona mi się mega w Zarze spodobała. Jeszcze była różowa wersja, ale bez tego tutaj yy, wyciętego miejsca. No i bardzo mi się spodobał ten kolor, on jest taki limonkowy, neonowy. Chciałam zobaczyć, czy taka sukienka, bardzo krótka, ma prawo być też na mnie i słuchajcie, ta długość wcale nie jest taka krótka. Ona ma bardzo krótki odcinek tutaj, ten górny jakby. No i znowu jest ten sam problem, że tutaj S K jest dla mnie za mała, w sensie no czuję, że ona się dobrze trzyma, no nie? I nie wiem, czy to nie jest przez to pomniejszony ten obwód, żeby one się dobrze trzymały, bo tutaj nie mają żadnych gumek ani nic, ale naprawdę jest mi aż ciężko oddychać. Także nie wiem, czy M K by była na mnie, wydaje mi się, żeby już mogła tutaj ze mnie zlecieć. Generalnie spoko, że jest troszeczkę dłuższa, ale ten materiał nie jest rozciągliwy. Ponownie tak jak w tej z Pull and Bear, ale ta jest na pewno lepiej zrobiona niż ta z Pull and Bear, bo ten materiał jest tutaj taki konkretniejszy i na pewno prędzej bym wyszła w tej niż w tamtej, bo ta mi się jako tako, w sensie ta jako tako ze mną współpracuje, także raczej skupiłabym uwagę na tych sukienkach z Zary, ale nie czuję się w niej jakoś dobrze i ten materiał trochę współpracuje, ale trochę nie. Zobaczcie, że on się już tutaj zwija, musiałabym cały czas chodzić i podwijać ją do dołu, także no nie do końca jest to sukienka na mnie. Wydaje mi się, że moje pośladki zaburzają układanie się sukienek na moim ciele, tak mi się wydaje, w sensie tych obcisłych. No nie wiem, może jakaś, y, jestem jakaś niewymiarowa. A tak szczerze to chciałam sobie przetestować, czy po prostu osoba trochę wyższa jest w stanie kupić też taką sukienkę. No i generalnie chyba jest, tylko ja mam złe proporcje. Także ją oceniam na takie sześć i pół, bo wygląda ładnie, ale... Ale kurczę, no nie jest do użytku mojego. No dobra, słuchajcie, także to by było na tyle. Szczerze mówiąc, jestem troszeczkę zawiedziona. Jestem troszeczkę zawiedziona tymi sukienkami, ale dajcie znać, jakie są wasze opinie, która podobała wam się najbardziej i czy w ogóle któraś, czy któryś z obecnych trendów do was przemawia, albo wręcz przeciwnie. Chętnie poczytam komentarze. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie i widzimy się już w kolejnym filmie. Bye!